Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj sprawdzimy kanister dostępny w naszym sklepie. Mamy teraz napełniony już nasz pojemnik na dziesięć litrów wody. Sprawdzimy szczelność naszego układu. Jak widać, ja mogę go podnieść, on się normalnie nigdzie nie przelewa. Kranik także naciskam. Woda no, chce wyjść, ale przez kranik nie da rady. Teraz sprawdzimy, jak będzie się lało z naszego kranika, jeżeli go odkręcimy, bo oczywiście można tutaj kontrolować przepływ, ale ja na razie włączę na maksa i jak widać, to nawet samo się już leje, nawet nie, nie muszę nic naciskać. No ale wiadomo, że jak nacisnę, to będzie leciało trochę lepiej. Ale oczywiście można też nasz baniak położyć tak jak beczkę, no i widać, że się leje. Sprawdźmy, jak skręcę tak trochę, no bardzo mało się leje, skręcę do połowy, tylko kapie. Czyli jak zakręcę na maksa, tutaj już trochę tego odpłynie, no nic się nie leje totalnie, czyli jak mamy odkręcone, to leje się ciurkiem. Bardzo fajny kranik, fajnie, że nie przecieka, myślę, że godne polecenia. Jeżeli chcecie zakupić taki pojemnik dziesięciolitrowy, zapraszamy na nasz sklep military shop kropka p l, na którym znajdziecie ten oto kanister. Do zobaczenia w kolejnym filmie.